Dziś porozmawiamy o tym, czy lekarze powinni bać się sprawy karnej. Sam prowadzę kilkadziesiąt spraw karnych w obronie lekarzy i chciałbym się podzielić kilkoma refleksjami na ten temat, ponieważ w publicznej dyskusji widać wyraźną polaryzację stanowisk. Jedni mówią, że ryzyko sprawy karnej jest niskie i demonizowane, drudzy mówią, że ryzyko sprawy karnej jest bardzo duże, ogromne i że każdy lekarz czuje presję związaną z odpowiedzialnością karną. Kluczowym argumentem osób, które uważają, że zagrożenie sprawami karnymi w Polsce dla lekarzy nie jest duże, jest to, że w 2021 roku skierowano przeciwko lekarzom 216 aktów oskarżenia. W latach poprzednich było to 199, coś koło 200. Problem w tym, że patrzenie tylko i wyłącznie na liczbę skierowanych aktów oskarżenia nie daje całego obrazu sprawy, ponieważ te liczby zaciemniają nam tak naprawdę rzeczywistość z czterech powodów. Powód pierwszy. Liczba złożonych aktów oskarżenia do sądów jest pochodną zawiadomień kierowanych na prokuraturę. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że prokuratorzy najczęściej nie podejmują sami z siebie takich spraw, tylko dopiero na podstawie zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Co to oznacza? To oznacza, że im więcej będzie zawiadomień, tym więcej będzie spraw kierowanych do sądów. I pamiętajmy o tym, że jeżeli wzrośnie liczba zawiadomień, to wzrośnie liczba aktów oskarżenia. Powód drugi. Potencjał spraw karnych dotyczących lekarzy jest bardzo duży. Proszę pamiętać, że każde powikłanie medyczne, każdy zgon pacjenta z powodu jakiejś choroby może być uznany za błąd medyczny. Przykładowo, jeżeli w roku 2017 w Polsce umarło 167 tysięcy osób z powodu chorób układu krążenia, to gdyby rodziny tych osób złożyły zawiadomienie, mielibyśmy 167 tysięcy postępowań, a więc mówiąc wprost, potencjał spraw karnych jest bardzo duży. Powód trzeci jest taki, że na etapie prokuratury postępowanie w sprawie błędu medycznego trwa długo, zazwyczaj kilkadziesiąt miesięcy. Oczywiście, dlaczego tak się dzieje? Z różnych przyczyn.
Prokurator musi zebrać dokumentację medyczną, przesłuchać świadków, wysłać sprawę do biegłych, czeka na opinię biegłego. To wszystko zajmuje miesiące, a czasem lata. To powoduje, że jeżeli ktoś przykładowo zgłasza sprawę w roku 2018, to ona może trafić do sądu dopiero w roku 2020 lub 2021. Co więcej, znam bardzo wiele przykładów, w których prokuratury i sądy prowadzą sprawy na przykład jeszcze obecnie z roku 2005. Co więcej, ostatnio przyszedł do mnie klient ze sprawą, która rozpoczęła się w roku 2015, a dopiero parę miesięcy temu trafiła do sądu. No i powód czwarty, o którym nie można zapominać. W sądzie karnym gramy o bardzo wysoką stawkę, ponieważ sąd karny może orzec wobec lekarza zakaz wykonywania zawodu od roku do 15 lat. Takie zagrożenie istnieje, a wiemy, że dla każdego lekarza nawet rok bez możliwości wykonywania zawodu to wieczność. No i ostatnia kwestia, o której warto pamiętać, to jest to, że jeżeli mamy wyrok skazujący sądu karnego, to w większości przypadków będzie on dla sądu cywilnego wiążący. Co to oznacza? To oznacza, że pacjent może domagać się wypłaty zadośćuczynienia od sądu cywilnego, a sąd cywilny musi przyjąć, że został popełniony błąd i na tej podstawie ustalić wysokość odszkodowania należną pacjentowi. Podsumowując, czy jest się czego obawiać? Każdy z Państwa może sobie już sam odpowiedzieć na to pytanie.